Żona miała 10 czerwca w ubiegłym, w 18 roku udar krwotoczny. Stwierdzili w szpitalu, że to jest krwotoczny i z przebiciem komorowym, tak zwanym. W związku z tym, że było to na lewą stronę, no i od razu ta mała ruchliwość na początku lewej ręki, lewej nogi, powiedzmy, tam jakoś się to ruszało. Natomiast została mowa, tylko mowa była bardzo mało zrozumiała, ale dało się dogadać, no i umieściliśmy w szpitalu na oddziale udarowym w Radzyniu Podlaskim, bo to akurat nasz rejon. No i tam po prostu leczono. Cały miesiąc, nawet do 23 lipca leżała w szpitalu. I po prostu dawano dużo leków, ale leków również zwiotczających, przeciw antypadaczkowych. Spastyki na początku dużej nie było. Ona z czasem zaczęła narastać, a już jak pojechała do ośrodka, to już tam już zupełnie jakoś tak, czy strach, czy coś pomógł jeszcze, że to po prostu ta spastyka zaczęła się. No była rehabilitacja w tym ośrodku, ale to nie to. Wydawało mi się, że będzie lepiej, ale nie było dobrze. Z tym, że po prostu nie chciano puścić wcześniej, tym, że było duże ciśnienie, że tam migotanie przedsionków, którego później ani raz się nie powtórzyło zresztą, że może być następny udar. I tak wytrzymano do 9 listopada i powiedziałem koniec, zabrałem i była w domu rehabilitowana. Ucieszyliśmy się oboje bardzo. Martwiliśmy się, że późny termin, bo to był luty pierwotnie. <laughs> Udało się na wrzesień, więc byliśmy bardzo zadowoleni. No i jak przyjechaliśmy tu, to zadowolenie nie opuściło. Jesteśmy bardzo zadowoleni, szczęśliwi, żeśmy się tu znaleźli, że tu są ludzie, którzy wiedzą, co robić i chcą to zrobić, i chcą pomóc, a to jest chyba najważniejsze, że można uwierzyć w to, że chory uwierzy w to, że tutaj mu pomogą, nie za pierwszym razem, to za następnym, ale pomogą. Tu nie ma dyrektorów, nie ma wodzów, nie ma przywódców, nie ma tego, tylko są ludzie, którzy każdy wie, co ma robić i każdy chce się szybko zająć i jak najwięcej pomóc. I że to nie jest takie na pokaz, że to jest autentyczna, codzienna taka surowa charuwa, dobra robota taka w cudzysłowie. Tu trzeba nawet, nie warto, a trzeba przyjeżdżać. Nie raz, nie dwa, ile trzeba, ale im wcześniej to chyba byłoby lepiej. Tak mi się zdawało, że gdyby nam się udało przyjechać w ubiegłym roku Albo tak na wiosnę w tym roku to by było też inaczej. A tu już ten odstęp jest większy i wydaje mi się, że no wręcz namawiam do tego, żeby ludzie przyjeżdżali, żeby tu się chcieli leczyć z tych różnych udarów, nieudarów.
Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych, do tych zbóż malowanych, pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem.